Cześć, witam was serdecznie. O, ciężkie czasy ostatnio. <laughs> Wychodzi tyle rzeczy, wychodzi dużo. Teraz też zmiana tej częstotliwości planety i po prostu to, co się dzieje, to jest... Nawet nie mam siły nagrywać filmików, ale postanowiłem teraz trochę nagrać. Nie wiem, jak to wyjdzie, także jak tam wyjdzie słabo, to, to wybaczcie. Ale chcę nagrać żeby, filmik odnośnie naszych kochanych zwierzątek i karmienia tych zwierzątek, żebyśmy mogli ich wspierać. Bo one teraz bardzo wspierają mnie i to jest niesamowite po prostu, jak, jak, on, jak one czują, co się dzieje z człowiekiem, czują energię, czują współczucie i po prostu one przychodzą i pomagają mi, po prostu przychodzą, bo jestem teraz w bardzo silnym oczyszczaniu i, i po prostu pies do mnie podchodzi, kładzie się koło mnie i zaczyna jeść trawę. On je trawę, żeby się oczyszczać i to wszystko jest proces oczyszczania. On ściąga ze mnie jakąś część energii i pomaga mi w oczyszczaniu. To jest, to jest kosmos, to jest niesamowite. O, przychodzą, liżą po twarzy. To jest wszystko, jak wiecie, pomoc. <laughs> Więc teraz ja chcę nagrać filmik dla zwierzątek. I wrzucam teraz mojego shorta, którego wstawiłem. Możecie zobaczyć, jak wyglądają zwierzęta jedzące surowe mięso i ryby. Także zobaczcie. Zobaczcie, jak wygląda zdrowy kot karmiony surowym mięsem i rybami. Zobaczcie, jak ten kot wygląda. I tutaj mamy następnego kota. Zobaczcie, jaki on jest piękny. Zero sierści. One po prostu mam je na kolanach i nie mam żadnej sierści. W domu nie ma żadnej sierści. Satin to jest piesek. Też jest karmiona surowym mięsem i rybami. Saja! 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 <laughs> Zobaczcie, jaki ten pies jest piękny, jaki jest zdrowy, jaką ma sierść. Tutaj mamy kolejnego kotka, karmionego na surowo. Luna. Jest wspaniała. <laughs> Tutaj pod bananami znowu koty. Kć, kć, kć. Zobaczcie, jakie cudowne. Okej, i teraz, tak jak widzicie, wyglądają niesamowicie, są tak zdrowe.
E, są tak po prostu w domu, w którym są cztery koty i dwa psy. I nie ma tam w ogóle żadnej sierści, nic nie leży, nawet na kanapie, na której one śpią. No, to jest niesamowite. Ta sierść jest taka gładziutka, widzieliście na filmie, jakie zwierzęta są piękne. To jest niesamowite. Są zdrowe mega i naprawdę nawet te emocje, które no takie emocjonalnie one inaczej podchodzą do nas niż takie zwierzęta karmione syfem. Ostatnio właśnie byłem w dżungli i tam była taka mała osada i podeszły do mnie właśnie, tam podszedł do mnie kot, skoczył mi na kolana, też widziałem psa. Ja tak patrzę, bo ja teraz byłem tutaj otoczony cały czas tymi zwierzętami, co jedzą surowe. I wskoczył do mnie ten, na mnie ten kot, ja tak patrzę na niego, ta sierść, taki wypłosz, taka, taka wiecie, wylatuje, już miałem na spodniach, na, na bluzie tej sierści i taka, taka wiecie, taki jak taki, taki głodny, taki głodny kot, głodny pies, wiesz, to, takie, no wiecie o co chodzi, tak, takie, ta sierść nie jest taka lśniąca, tylko taka, taka szara. Miały bardzo dużo tutaj na oczach, takie, że te oczy miały czerwone, tutaj taką ropę, jakieś takie plamy na, na, na twarzy, na pysku. I zarówno pies, jak i kot. I ja tak patrzę, mówię, kurczę, jak one wyglądają, jakie one są, wyglądają na takie chore po prostu. Bo są karmione syfem, są karmione jakimiś węglowodanami. Nie karmi się psów i kotów węglowodanami. Zobaczcie te karmy, które jeśli kupujecie zwierzętom, to są węglowodany prawie same. Ile tam jest mięsa? I te zwierzęta chorują. Zobaczcie teraz na przykładzie tych zwierząt, które wrzuciłem w ten filmik. Zobaczcie, jak, jak one wyglądają i teraz przemyślcie sobie, jak jedzenie, dobre jedzenie wpływa na, na zwierzęta i więc zatem jak wpływa na nas. To jest to samo. <laughs> I naprawdę to jest niesamowite. Te zwierzęta są tak piękne. Tutaj te koty widzieliście, po prostu wyglądają jak jakieś dzikie, jak jakieś dzikie zwierzęta. I tak powinno być. One jedzą tylko surowe mięso, surowe ryby. Hmm, może czasem dostaną jakiegoś nabiału.
A tak to nie jedzą żadnych gotowanych, niczego, żadnych węglowodanów. Czasami gdzieś dostaną jakieś na przykład e, może po jakimś kurczaku, który był ugotowany, jakieś tam kostki czy coś, jakieś takie resztki. Ale to jest dalej tylko mięso i głównie, głównie cały czas na surowym lecą i widać, jak wyglądają. No. I teraz zobaczcie znowu, jakie są przekonania ludzi co do karmienia takich zwierzątek. To jest masakra. Mój kolega miał psa i karmił go jakimiś, jakimś syfem. Ten pies zaczął mieć zaraz tam po iluś miesiącach już jakieś problemy z kręgosłupem. No to on to tłumaczył tym, że, że za długo chodzi z nim na spacery i takie coś tam. Ale no to, to nie, nie w tym rzecz. No jak wychodzenie na spacer mogłoby zaszkodzić psu, który jest dostosowany do ruchu cały czas? To nie to szkodzi, to jedzenie szkodzi. Karmienie tym syfem to jest to, co szkodzi zwierzątkom naszym kochanym. I teraz zobaczcie, to jest tak, że nasze zwierzęta domowe, one są w najgorszym stanie, bo jedzą to, co my. Albo jeszcze gorsze rzeczy, bo jedzą te puszki. Jak im dajecie te puszki, naprawdę to jest... Po co takie zwierzę, które ma jeść takie coś? To przecież z tego zwierzęcia ono nie dość, że nie będzie was kochało, to, to będzie chorowało. No, jak ktoś choruje, to nie czuje się dobrze. Jak nie czuje się dobrze, to nie ma, nie czuje dobrych, wiecie, nie ma tego połączenia, nie ma tych emocji, tej miłości. Naprawdę, dawajmy tym zwierzątkom surowe. Jak sami nie chcecie jeść, spoko. Ale chociaż tym zwierzątkom. Zobaczycie, zobaczycie, one będą wyglądały. Te zwierzęta, które widzieliście na filmie, one zostały podrzucone i one na początku były w tragicznym stanie. I bardzo szybko na surowym mięsie się po prostu wyleczyły. I wyglądają wspaniale i są zdrowe. Również dostają do picia plazmę. Wodę z solą. Ale nie muszą pić takiej jak my. Zwierzątkom jak chcecie dawać plazmę, możecie dawać na przykład taką pięciogramową na litr. One nie muszą pić tyle plazmy, bo one nie są aż tak zanieczyszczone jak ludzie. No chyba że są to jakieś zwierzęta takie domowe, które już długo lecą na syfie cały czas, no to No tak, zarówno zwierzęta domowe, jak i zwierzęta hodowlane. Też możemy dawać plazmę zwierzętom hodowlanym. Zwłaszcza e, przeżuwaczom, tak? Krowy, kozy. Super sprawa. Mm, wszystkim zwierzętom, które mamy. To zawsze będzie ich oczyszczać, zawsze będzie ich nawadniać, mineralizować. One nie muszą się oczyszczać, mówię, tak grubo jak my, ale zawsze są to mikroelementy, które dostarczane są do, do, do takiemu zwierzęciu i w połączeniu z surową dietą to i proszę. I beg you, żadnych węglowodanów takim zwierzętom jak psy, koty, a tym bardziej już gotowanych, to już w ogóle. Te zwierzęta nie jedzą tutaj węglowodanów, dlatego one tak wyglądają głównie. No i jedzą dobre rzeczy po prostu, dobrze się odżywiają. I tak samo jest z tymi paszami, tymi zbożami, które daje się na przykład przeżuwaczom. To tak samo będzie działać na nich, bo one tego, to nie jest, zboże nie jest czymś, co występowało w naturze w takiej ilości, żeby to tak jeść. Żeby to stanowiło powiedzmy pięćdziesiąt czy siedemdziesiąt procent diety. Gdzieś tam jakieś pojedyncze źdźbła rosły i takie zielone, no to podejrzewam, że takie krowy to jedzą, jadły, ale to jest jakieś jedno źdźbło na, czy kilka tego na, na jakiś tam obszar, a nie, że jest całe pole i mamy całą przyczepę tej pszenicy i sypiemy ją, mielimy i sypiemy tym zwierzętom. No nie, no to tak nie działa. Zwierzęta domowe naprawdę, tak jak mówię, no idź, możemy pójść do jakiegoś sklepu, nawet to nie musi być jakieś tam mega jakościowo to jedzenie. Nie musi być jakieś mega drogie, ale niech będzie surowe. Jeżeli będziecie dawać im nawet jakieś mięso, nawet z marketu, ale możecie iść do jakiegoś sklepu mięsnego i powiedzieć, że chcecie na przykład zamówić jakieś tam resztki i żeby co na przykład tydzień wam zostawiali, czy dwa razy w tygodniu takie resztki i wy przyjdziecie, odbierzecie i możecie nawet to zamrozić i rozmrażać tym, tym zwierzętom. I nie ma problemu, dajecie im rozmrożone i jest petarda. I będą zdrowe, wspaniałe i będą wam za to dziękować. Odwdzięczą się. <laughs> Także tak to wygląda. No to nie jest nic trudnego, to jest jeszcze prostsze, nie musicie nic gotować. Jak kupujecie im te puszki, to, to kupcie im po prostu mięso i to jest, jest to samo. W sensie taka sama ilość energii musicie w to włożyć. Tylko że zwierzęta na nas oddziałują energetycznie. Jeżeli one mają niską energię, to nie będą z nami dobrze współgrały. Nie będą czuły nas. Te zwierzęta są fantastyczne. One tak czują. One przychodzą, czują takie współczucie. Tu opowiem wam historię, którą ostatnio miałem. Siedziałem, oglądałem film i, i to było, jak zaczynał się ten, to co teraz mamy, ta zmiana energetyczna. I mi zaczęły wychodzić trochę emocje. Ja poszedłem na, na toaletę, bo zrobiłem przepłukanie na plazmie. I pierwszą rzeczą, która mi wyszła, to było, to mi pokazała mi się karma, pokazali mi się ludzie z przeszłości, do których że ja żywię jakąś urazę wewnętrzną. I oni mi się tak pokazali jeden po drugim. I ja tak zrozumiałem, kurczę, nie ma sensu, nie ma sensu trzymania do nich tej urazy, bo to jest tylko we mnie. Bez sensu. I jeden po drugim zacząłem im jakby odpuszczać. I później wyszedłem z toalety, położyłem się na tym filmie. On tam już chyba przeleciał nawet, ja włączyłem jakąś muzykę taką do medytacji i sobie tak, tak uwalniałem te emocje. I, i nagle poczułem z prawej strony takie, takie musnięcie jakieś takie tu i tu, takie jakby mnie coś tak musnęło, takie, tak jak macie taki dreszczyk, że taki emocji, taką gęsią skórkę, coś takiego, to tak przez chwilę coś takiego jakby poczułem. I tak obróciłem się i patrzę, że za drzwiami, bo tu były drzwi takie rozsuwane, szklane, jest Satin, jest ten czarny piesek z tego filmu na początku. I gdyby mnie to nie musnęło, to ja bym się nie obrócił i nie zobaczyłbym, że ten piesek tam jest. A ona czekała na mnie, żebym ją wpuścił. I rozumiecie? I ja wiedziałem, że ja od razu zakumałem, że, że ona została wysłana. I coś mi, coś mnie dotknęło, jakiś mój opiekun duchowy może, i tak, żebym ja zwrócił uwagę na tego pieska. No i ja się obróciłem. I okej, wpuściłem pieska. Ona przyszła, wskoczyła mi na kolana I ja zrozumiałem, że ona przyszła mi pomóc. I ja dalej zacząłem, kontynuowałem medytację i zaczęły pokazywać mi się moje lęki, strachy, potwory z dzieciństwa, których się bałem. Jednym z nich była Buka z Muminków. Na pewno wielu z was kojarzy. <laughs> I na pewno wielu z was też się bało tej Buki. I zaczęły pokazywać mi się te potwory. I Satin, o właśnie ona tutaj jest, yy, przyszła do mnie i to było dla mnie takie: okej, ja tu jestem z tobą, żebyś nie czuł się sam, więc uwalniaj teraz te swoje lęki. Ja jestem przy tobie. I te potwory zacząłem widzieć i czuć ten, ten, ten strach i to wychodziło do nich. <clears throat> I wychodziło. I gdzieś tak po pięciu minutach ona zeskoczyła i położyła się tak z metr ode mnie, tak, tak, że, że tak w takim dystansie jakby. I ja mówię: Satin, chodź, chodź, chodź na kolanka, nie? I pokazuję, nie, nie, za żadne skarby nie chciała przyjść. Została tak pokierowana. I to ja to widziałem, to czułem normalnie, że ona po prostu jest tam i koniec. I, i to było dla mnie takie, okej, pomogłam ci na początku zacząć. Teraz ja jestem obok, jestem tu cały czas przy tobie, żebyś czuł się dobrze, że nie jesteś sam, ale nie będę na kolanach, będę tam. Bo to, co teraz wychodzi, to jest twoje, to ty musisz to wyrzucić sam. Ja jestem tu, ale ty musisz sobie poradzić z tym sam. I dobra, no to okej, no to ja zacząłem tak wyrzucać, wyrzucać te lęki, ten i już to było dla mnie takie nieprzyjemne później, już się zacząłem tak, wiecie, trochę pojawiać się zaczęła awersja do tego. Jak się pojawia awersja do tego, to tworzycie jeszcze więcej tego lęku. I w końcu tak, tak, tak mówię, ile ja mam jeszcze to robić? I tak zapytałem jakby, wiecie, góry, Boga, nie wiem, po prostu opiekunów, ile mam to robić? I tak przyszło do mnie takie, okej, Satin, jak ona będzie chciała wyjść z tego pomieszczenia, to będę wiedział, że to jest koniec. No i uwalniałem jeszcze z piętnastu minut. I po piętnastu minutach poczułem jakieś takie coś dziwnego. Nie potrafię tego opisać. Satin w tym momencie podeszła do drzwi, usiadła i zaczęła czekać, aż jej otworzę. I jakieś pięć sekund po tym skończył się ten film medytacyjny, który ja włączyłem. Po prostu on trwał godzinę i się skończył. I ona po prostu tam podeszła i film się skończył. I ja mówię, okej, to jest ten moment. Okej, wyłączyłem temat, wyszedłem z pieskiem i, i to było to. I teraz zobaczcie, jakie to jest połączenie.
Dlatego tak ważne jest, że te zwierzęta, które są z nami, są naszą rodziną, że traktujmy je tak jak siebie. Traktujmy je dobrze. Dawajmy im dobre jedzenie. Naprawdę, powiem wam, że dawa, mój, mój przyjaciel przyjeżdżał do mnie na farmę. I tam były koty. Te koty były, tak można powiedzieć, one były takimi trochę przybłędami, ale bardziej tymi kotami, jakby z, w zasadzie nikt się nimi do końca nie zajmował, bo my zawsze byliśmy przekonania, że te koty poradzą sobie same, bo jest dużo przestrzeni dookoła, więc my nie byliśmy skłonni ich jakoś mega dokarmiać. One dostawały jakieś tam e, odpady z jedzenia, które, które tylko nie z mojego jedzenia, tylko tam z jedzenia pozostałych członków rodziny. I te odpady były takie, nazwijmy to, normalne. Nie, był, nie było to jakieś totalne gówno, ale były takie po prostu, wiecie, odpady, jakieś tam mięsa pewnie, jakieś tam również jakieś pewnie makarony, kasze, takie rzeczy. No to tam dostawały to razem z kurami. One sobie tam chodziły i szukały. No i, i przyjeżdżał mój przyjaciel i, i kupował cały czas puszki tym kotom. Ja pojechałem do Kenii na dwa i pół miesiąca, wróciłem z tej Kenii, zobaczyłem te koty i, i te koty były kwadratowe. No te koty były kwadratowe, no nie wiem jak to jest, jak to wytłumaczyć. <laughs> I nie no, to nie jest w sumie śmieszne, nie? I te koty zaczęły zdychać. Pozdychały normalnie i po prostu to jest to jedzenie, te puszki, ten syf i te rośliny, które my dajemy drapieżnikom. I teraz jeżeli wy dacie swoim zwierzętom teraz surowe mięso, powiedzmy, i dacie im plazmę do picia, i one zaczną mieć też objawy oczyszczania i to mogą być różne objawy. To mogą być wymioty, biegunki, no tak jak u człowieka. Moja koleżanka mi mówiła, że jak dała swojemu psu e, Coś surowego, to on zaczął chyba wymiotować krwią, czy coś takiego. No i ona się przestraszyła, pojechała do weterynarza. A to jest oczyszczanie, bo nie ma możliwości, żeby od surowego mięsa cokolwiek się stało zwierzęciu, bo to jest jego naturalne pożywienie. On po prostu zaczął wyrzucać, oczyszczać w końcu ten syf, który jadł do tej pory. Bo ten pies jadł yy, gotowane jakieś warzywa. I tak się to objawia i wtedy potrzebna jest plazma. Plazma pomoże. Wtedy nie będzie aż takich objawów. Wszystko będzie wychodzić wtedy z biegunką. Ja też za dzieciaka miałem, jadłem syf i miałem cały czas krwotoki z nosa. Takie silne, takie naprawdę, że o Jezu, że to myślałem, że wykorkuję, naprawdę. Myślałem, że mi tego nie zatrzymają. I się tak bałem tego. Może do dzisiaj mi jakaś trauma z tego została, nie wiem. Może dlatego mam dużo lęku teraz w sobie, bo to było straszne po prostu. Ale to był detoks w ten sposób. Poprzez krwotok, rozumiecie? Bo byłem też odwodniony i mało piłem i wiecie, jakoś musiało to wychodzić. No. Także tak to wygląda i, i zwierzątka nasze, słuchajcie, kochane, teraz tak. Psy, koty, mięsko, ryby surowe, e, mleczko też może być, jasne. E, jeśli chodzi o teraz zwierzęta takie na przykład kury, no to kury są trudne do hodowania, bo kury, kury powinny, wiecie, jeść robaki. Tylko że, no i one jedzą też trawę, szukają sobie tam jakichś tych, więc jeżeli one są na trawie, są w dobrym środowisku, yy, można zrobić im jakiś kompostownik, gdzie będzie po prostu tych robaków, robaki się będą mnożyć, one będą jadły i to jest dobra opcja dla kur. Kury są trudne do wykarmienia. Łatwe do wykarmienia są gęsi, bo, bo mogą żyć na trawie. Kaczki, na stawek możecie puścić. One, jeśli są ryby w stawku, one sobie poradzą. No bo kaczki to są kaczki, no. Takie dzikie kaczki, no to normalne kaczki domowe też sobie poradzą. Nie musimy ich dokarmiać. Jeśli chodzi o przeżuwaczy, krowy, kozy, no to już totalną abstrakcją jest dokarmianie, według mnie, tych zwierząt. Też mówiłem w jednym filmie.
Także to jest wszystko naprawdę o wiele prostsze niż nam się wydaje. No jeszcze mamy jakieś świnie. A jeśli chodzi o świnie, no to też świnie są karniworami. To też jest mit, że one jedzą jakieś tam korzenie czy coś. One ryją, bo szukają robaków, one ryją, bo szukają jakichś gryzoni zdechłych, takich rzeczy. One jedzą głównie, to świnie jedzą bardzo podobnie do nas i powinny być tak samo karmione. Mogą dostawać mleko, mogą dostawać, powinny dostawać mięso, ryby, jajka nawet, no nie ma problemu. Ale też jak najwięcej w naturze, tylko że one muszą mieć dobrą tą naturę, dobre to środowisko, żeby one się wyżywiły. Bo inaczej no to będzie ciężko, to trzeba im coś tam dokładać, nie? Jeżeli nasze zwierzątka, będziemy chcieli im zmienić tą dietę i, i one nie będą chciały zejść z tych węglowodanów, z tych rzeczy, dacie im na przykład, bo może tak być, że dacie im e, coś, coś naturalnego dla nich i one tego nie zjedzą, albo będą słabo to jeść. Ale to jest wszystko dlatego, że je przyzwyczailiśmy. I spokojnie, one zjedzą. Zjedzą i się przeprogramują. Także nie bać się tego, nie, nie ma z tym problemu, nie? On zgłodnieje, on zje. Później będzie jadł tylko to, tylko to, tylko to. I później po jakimś czasie zobaczycie, że jak mu to będzie smakowało, już nie będzie chciał nawet patrzeć na jakiś syf. Dzięki za wysłuchanie. Trzymajcie się. Pamiętajcie, czasy są jakie są, ale wszystko to, co się dzieje, idzie na dobre. Wszystko to jest oczyszczeniem. Oczyszczamy się, idziemy w górę. Trzymajcie się, miłość i światło. Do zobaczycha, hej.